Droga zimo, jakbyś jeszcze nie zauważyła, mamy już połowę kwietnia. I bardzo byśmy chcieli, żebyś już odeszła z poważaniem cały świat. O, nie zauważyłem was, słuchajcie, właśnie pisałem list do zimy, że dlaczego jest osiemnastego kwietnia i śnieg za oknem? Co to ma być? Dlaczego w nocy spadł dzisiaj śnieg? Ale dobra, nieważne. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was odcinek z Geometry Dash. Zauważyłem, że poprzedni odcinek z Geometry Dash zrobił prawie milion wyświetleń i to jest naprawdę świetny wynik i sobie pomyślałem, kurde, może pora nagrać Geometry Dash ponownie. Dlatego też zagramy w moją absolutnie ulubioną grę i szczerze mówiąc w tej grze, z tego co ja wiem, troszeczkę się pozmieniało. Były jakieś update'y. Nie wiem dlaczego moje mapy, które wcześniej przeszedłem, wcale tutaj nie są pokazane, że je przeszedłem. To jest bardzo niefajnie. No słuchajcie, musimy, musimy sobie ponadrabiać tutaj trochę. Zacznijmy od tego, czego nie ukończyliśmy. Nie wiem, my tutaj niczego nie ukończyliśmy w tej grze, to jest niemożliwe, dobra. Okej, poszperałem troszeczkę w waszych levelach i znalazłem poziom od pentagramu tutaj, którym, no mówi, tutaj jest wkurzony i moje Mandzio, nie przejdziesz tego. Ja mówię, że ja przejdę, ten poziom jeszcze nie grałem. Skoro właśnie sobie sprawdziłem, czy w ogóle jest on tutaj do przejścia dla mnie, czy też nie. I się okazało, że jest. I pentagramu, słuchaj, ja wiem, że ty trochę we mnie nie wierzysz, tak jak zresztą chyba wy wszyscy. Tak szczerze, powiedzcie, wierzycie we mnie, czy nie? Jak ja tu przychodzę, to ja też siebie nie wierzę, ale spokojnie. Wiem pentagramu, że we mnie nie wierzy, że to przejdę, ale ja na poważnie postaram się i się uda mi się to przejść do końca. Okej, widzisz, już robię jakiś progres do przodu. Czy to nawet nie było dziewięć procent, czyli jak wtedy wyleciałem w powietrze, to ja zrobiłem większy progres aniżeli teraz. Dobra, spokojnie, ja się rozgrzewam. To jest początek. Pent... Oh, to jest pentagramu, to jest początek. Ja bardzo długo nie... Ja bardzo długo nie grałem w te... Ja się zaraz rozgrzeję i mi dobrze pójdzie. A ogólnie to dzisiaj jest dodatkowy jeszcze dla mnie challenge, że mam przejść to wszystko bez przeklinania. I nie wiem, czy mi się uda. Bo to jest Geometry Dash. I be... Geometriego Dasha się nie da grać bez przeklinania. No, co ty za poziom zrobiłeś, którego się nie da w ogóle przejść? Tutaj nawet specjalnie zrobiłeś mini kolczyka w tym miejscu, żebym nie mógł tego przeskoczyć. Okej. No, jak to nie mogę sobie wskoczyć kilka razy na to? Jak to działało? Że ja na to nie mogę kilka razy wskoczyć. Okej, to już og... Okej, jeszcze raz. O, spokojnie, Mandziu. Tutaj się ruszać nie musisz.
Pięknie. Okej. O, o, udało się, dobra, trzynaście procent, tam dalej jest już proste. Musiał się Mandzio skupić na sekundę. Okej, dobra, pyk, pyk, pyk. A, to się przytrzymywało, to się nie klikało, tylko to się przytrzymywało. Okej, easy, easy, ja już to wszystko wiem. Ja już to wszystko umiem, ja się już nauczyłem tego. To była kwestia praktyki pięciu sekund. dwudziesta ósma już próba. Nie, nie może tak być. Halo. Ale ten poziom jest taki szybki, że tutaj te dwadzieścia osiem prób jest absolutnie uzasadnione. To nie jest tak, że jestem słaby czy cokolwiek. To znaczy, jeżeli się okaże, że w komentarzach... O! Aha, okej, fajnie, czyli dostałem nowy kolor za bycie beznadziejnym. Dobra! Jak się tak mamy bawić, to się tak będziemy bawić. Dobra, o, pentagram. Oh, już prawie czternaście procent. Ja tego nie umiem, ponieważ ja nigdy normalnej gry nie przeszedłem aż do takiego poziomu. Zatem ja jeszcze tamtego nie umiem. Ale ja... Jakbym ją przeszedł, to... Może to jest dobry pomysł, uf, żeby zamiast się zajmować jeszcze waszymi poziomami, żeby grę ukończyć. Okej. Mandziu, uda ci się to kiedyś. O, come on. O, było blisko. A, dzięki za kolejny nowy kolor. Super, cieszę się. O, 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 prawie. Tam później to trzeba tak szybko klikać do góry przycisk i wtedy to wychodzi. O, o, o tak! Okej? Uff, nie! dwadzieścia sześć procent już tak dobrze, już prawie to przeszedłem. Już prawie to przeszedłem, no nie wierzę. To jest pierwszy poziom dzisiaj! To jest pierwszy poziom dzisiaj, czy mogę to przejść? To jest pierwszy poziom dzisiaj, a ja nawet tego nie mogę przejść, no. Mandziu, postaraj się trochę. O, okej, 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 uda ci się, Mandziu, postaraj się trochę do góry. Tutaj dół, dobrze. No jak ty do góry jedziesz za bardzo, Mandziu, proszę cię. Mandziu, to chociaż odrobinę się postaraj. Chociaż trochę się postaraj. Chociaż trochę. Próba numer sto. sto jeden. Elo? Co tam w klubie stulatków? Jak się czujemy? Wszyscy dobrze? Gramy w bingo? Świetnie. Już to jest trudniejsze. Okej. Ostatnia próba. Koniec. Ostatnia próba. Teraz mi się uda. Chodzi mi o pobicie mojego rekordu trzydziestu siedmiu procent, chociaż tyle.
Wreszcie tego się nauczyłem chociaż, bo to było żałosne, że tego nie umiałem. Okej. Młody P L Gaming, zobaczmy, co takiego na mnie przygotowałaś. Zobaczymy, co to jest takiego. Mam nadzieję, że to nie jest poziom automatyczny, młody P L Gaming. O nie, nie wziąłem klucza! No, widzę to. Spokojnie. Nie jestem ślepy. Nie jestem ślepy, okej? Okej? Nie potrzebuję wykrzykników nad wszystkim. Fajna muzyka, fajnie dopasowana. Nie potrzebuję wykrzykników nad wszystkim. Uwierz mi lub nie. Dobra, jestem beznadziejny. <laughs> Dobra, tym razem wezmę klucz. No. O ty! O ty oszuście! Młody oszust, jak mnie zniszczył! Ale mnie zaorał! Widzieliście, jaki z niego cwaniaczek jest? W P znaczy well played, a nie wpierdziel. Ja nie wiem, jakich ty skrótów się uczyłeś, ale mnie złapałeś na tym. To jest jakaś muzyka z Open Hexagona, jeżeli się nie mylę. Ale w ogóle ja uwielbiam ten styl muzyki właśnie. Okej. O nie! O nie! O, w ogóle nie! Jak jest z dwóch stron naraz, z góry i na dół, to ja w ogóle nie ogarniam. Nie, klucza nie mogę brać. Okej, młody, ten level jest krótki, ale ci go przejdę. Uda mi się go przejść. To nie jest trudny level. Wydaje się prosty. Jak wydaje się prosty level, to może i Mandziowi się go uda przejść wreszcie. Założę się, żebyście chcieli, żeby mi się wreszcie udało cokolwiek przejść w tej grze. Okej, to, to jest naprawdę prościzna straszna, oto. Dobra, to również, easy peasy. To przyspieszamy też nic trudnego. Uuu, wow, udało mi się, dobra. Okej. Okej, dobra, to nie było takie trudne. Okej, Flappy Birda teraz miałem, Flappy Birda i nie ogarnąłem do końca. To znaczy skapnąłem się, że to jest Flappy Bird, ale nie ogarnąłem do samego końca. Już było tak blisko, no man, naprawdę, come on. Uda ci się, Mandziu, zrób to! Wow, naprawdę, czy ja jestem taką ślepotą. Czy ja naprawdę jestem aż taką ślepotą? No błagam was. Nie, nie, chyba nie jestem. Chyba to był wypadek przy pracy po prostu. No! Come on! Like, robię to trzysta raz i cały czas w tym miejscu umieram. Dlaczego? Okej, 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 Mandziu, tutaj już byłeś i teraz proszę cię, zrób to. Nie! <laughs> Już tak daleko byłem. O nie, no najgorzej na świecie. Naprawdę. Okej, Mandziu, Flappy, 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 Flappy Bird!
No, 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 nie, takie trudne to jest. Kurde, naprawdę. <laughs> F jeden mi wypadło! Nie mógł jakiś inny klawisz typu F dwa, czyli pomoc. siedemdziesiąt pięć procent, come on! Jak ja mam to zrobić? Może ja tam nic nie muszę skakać? Nie, no muszę jakoś tam skakać. To musi być naprawdę ostatnia próba, bo ja już nie wytrzymam. Ani trochę. Ponieważ ten prosty level okazuje się być wyjątkowo trudny dla mnie. I naprawdę, to jest już moja ostatnia próba w tym. Bo to jest absolutna przesada, żeby mi tak nie szło przejść tak prostego levela. Jeżeli nie uda mi się przejść tego poziomu w tym momencie, to oznacza, że jestem beznadziejnym graczem Geometry Dash. Być może najgorszym na świecie. Tak, taka jest prawda. No, a czy Mandzio teraz? No, no! Co? Naprawdę? czterdzieści sześć! Tyle czasu nagrywam. To Geometry Dash. I skraszowało mi się. Nie wiem, to oznacza, że to będzie koniec tego odcinka. Naprawdę. Koniec Geometry Dash. Naprawdę, nie mam w ogóle ochoty już to grać. I tak pewnie dla was to zagram. Ach, no niestety, mój wynik, moja próba, być może bym wygrał teraz. To już nie wróci. Ale za to to, co może wrócić, to jeżeli coś straciliście, to Play robi taką promocję, taki konkurs, że możecie tę rzecz odzyskać. Sprawdźcie w opisie, to się nazywa Play na kartę od nowa. Właśnie, taką informację miałem wam do przekazania. A ja jestem zły, ponieważ teraz bym to przeszedł. Naprawdę, tak długo się starałem to przejść. Jestem tak bardzo nierozgrzany z tym Geometry Dash. Taki zły jestem. Ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że nie będziecie chcieli kolejnego odcinka, bo ja, ja nie chcę. Macie mój jeden klawisz, macie mój drugi klawisz, macie mój trzeci klawisz i no, trzy klawisze mi wypadły, nic więcej, na szczęście. Ale mam dość tej gry.